Za pięć siódma, dzień trzeci. Wchodzę do Sufczyny z Nowej Wsi. No i lecimy z temacikiem. Niebieski szlak karpacki, trzecia odsłona. Trochę mi ta Sufczyna przypomina, no minimalnie, Chyrową z głównego szlaku beskidzkiego. Też taka miejscowość położona w dolince. Stupnica chyba się nazywa ta rzeka. Wylała kilka lat temu, dochodząc ludziom do pierwszego piętra. No, katastrofa tu była, ale to położenie terenu generalnie, takie pagóry za domkami. Właśnie takie konotacje myślowe mam tu. Sufczyna w dole zostaje. E, szlak tutaj biegnie inaczej niż na aplikacjach mapowych. E, z perspektywy szlaku za remizą strażacką w lewo. Za strażą pożarną w lewo. No a my już robimy swoje, czyli łąki, chaszcze, trawiszcza. Za chwilę dojdziemy do tej drogi, co jest niby tą drogą pokazaną na aplikacjach. Z mojej perspektywy to o tyle dobrze, że uszczknąłem, nie wiem, ze sto metrów, idąc od Nowej Wsi. <laughs> O, jakoś takoś. Wchodzimy dalej. Piękne wschody, piękna pogoda. Kolejny dzień patelni. A, aż za mocno, chociaż tak naprawdę jest między dziewiętnaście a dwadzieścia jeden. Ale i dla piesia, i dla mnie, jak się idzie w takim odsłoniętym terenie, to trochę za mocno. Proszę tylko popatrzeć, szanowni państwo. To jest, <laughs> to jest piękne, to jest po prostu czyste, w najczystszej formie piękno. Schodzimy do Huty Brzuskiej. Ja aż się rozczulam, jest tu tak <laughs> pięknie. Po górze, raz do dołu, raz do góry. E, Huta Brzuska już praktycznie za nami. E, był kościół.
Znaczy na mapie widziałem, że był i ze zdjęć w relacji od innych ludzi. Nie spojrzałem nawet. Podobno dosyć osobliwo. Podobno dosyć osobliwie on wygląda. Ale nie o tym chciałem. Fascynuje mnie jedna rzecz. To jest kolejna wioska, miejscowość, w której jest kościół, a nie ma sklepu. I tak się zastanawiam. No nie wiem, nawet jakbyś miał człowieku ultra silną wiarę, już samą wiarą się nie wyżywisz, nie nakarmisz. Tak mi się wydaje, może się nie znam. A z drugiej strony to też co nieco pokazuje, że lud potrzebuje Boga, a nie pożywienia, po które można gdzieś sobie tam podjechać naście kilometrów dalej. Chyba że się nie ma środka lokomocji. To z buta po chleb. No, hardkorowo. Tak jak wczoraj mówiłem, że się dziwię ludziom, że te szlaki są kompletnie bezludne, a tereny tak piękne. To mała errata do tego. <laughs> e, chodziło oczywiście o, o błoto, to pewnie, no i tą dzicz, te chaszcze i tak dalej. To pewnie ludzi zniesmacza. E, ale tu wygodna szutrówka od Huty Brzuski, odludny teren, tam na wzgórzu wysoko chyba samochód i dwa namioty. No idę w tym kierunku, zobaczymy. I idziemy na Krzeczkową. Coś pięknego, no coś pięknego. Tu mi już kopara opada po raz enty. Dookoła łąki, lasy, pagóry. Pogórza są świetne. No niestety, klucze tutaj od pięciu minut. Nie ma żadnego wskazania na żadnym drzewie, żadnej wstążki, niczego już. Nic mnie już tu nie uratuje. Żebym skręcił tu. Ale według mapy C Z powinienem tam skręcić. O nic, podejdę po raz drugi kawałek tą drogą i zobaczymy, co się wydarzy. Eee, w sensie, no może jakieś oznaczonko, bo już od jakiegoś czasu nie widu, nie słychu, ale ta droga i tak się gdzieś schodzi później z niebieskim. Tylko że chyba ominąłbym ten mur krzeczkowski, już sam nie wiem. Ale za każde oznaczenie będę tak wdzięczny tutaj. O! Jest! Jest oznaczenie tu na drzewie, patrzcie jak zarośnięte. Uff, czyli dobrze, że nie poszedłem tam w gęstwinę, tam ze sto metrów pocisnąłem w ten gęsty las. No tak aplikacje pokazują, a mimo wszystko wolę trzymać się szlaku oznaczeń, które są no rzadziutkie, rzadziutkie, no bo też może też słabo widoczne przez e, zalesienie, takie zakrzaczenie tutaj terenu.
Patrzcie, jakiś taki dziki sad. Nie wiem, jakieś takie wyłożone, skarlałe, nie wiem, jabłonie? Być może. <laughs> O, jakie oznaczenie stare. Nieźle. Dzisiaj za każdy metr tej wdzięcznej szutrówy jestem wdzięczny swemu losowi i temu szlakowi w porównaniu do tego, co się działo wczoraj. Uprzedzano mnie, że krzaki Krzaczkowej przede mną jeszcze, więc się zastanawiam, czy to z tej strony Krzaczkowej, czy ze strony tego muru, którego finalnie chyba nie odwiedziliśmy, a widzieliśmy jakby jego namiastkę przy szlaku niebieskim. No i idziemy, idziemy. Taką wygodną drogą. Dzisiaj finał w Dybawce jest zaplanowany. Tam kolejna agroturystyka, a po drodze będziemy mijać Krasiczyn. Tam jest sklep. Podobno są jakieś bary. Jak ja bym zjadł coś innego niż suchą bułę, ojej, ale, ale by była petarda. <laughs> No radość, radość dla podniebienia, ale no nie rozmarzajmy się jeszcze, jeszcze kawałek do Dybawki. siedemnaście kilometrów w tym momencie. Wychodzimy z tego obszaru, gdzie jest ostoja niedźwiedzia, to o czym mówiłem wcześniej. E, z tej strony również jest tabliczka informująca. Ciekawostka, dzisiaj już się znaleźliśmy na terenie nadleśnictwa Krasiczyn. E, wczoraj przechodziliśmy tereny nadleśnictwa Dynów, a teraz wchodzimy na wioseczkę o nazwie Krzeczkowa. Nie zdążyłem włączyć kamery. Przed momentem z tego gniazda odleciał bocian, dając piękny spektakl. Niesamowite. Niesamowite. O kurde, przed momentem, patrzcie, idę asfaltową wygodną. Nagrałem się mamie na WhatsAppie, że super wygodna droga. <laughs> No to wchodzimy tu, wchodzimy. Okej, pomyślałem sobie, że ten, kto pisał o krzakach Krzeczkowej, to może szedł jakąś inną drogą. Na przykład tą, co mówiłem wtedy, że na aplikacjach inaczej pokazuje <laughs> niż, niż w realu idzie szlak, ale to chyba człowiek mówił o tych krzakach. Nogi już popokrzywione i grzejemy. Tak prowadzi szlak. No nieźle. Przełazimy taką piękną łąkę z widokiem na to, cośmy już przeszli. Cyk, cyk, cyk. I pojawia się oznaczenie na pierwszym możliwym drzewie. Jest tam jakaś ambona w krzakach. Leśka tu coś mocno czuje. No nic, idziemy. Idziemy, chyba trzeba tutaj przykręcić lekko. Tak mi się wydaje. Jest jakieś małe udeptanie, <laughs> po którym prowadzi Leśka. Oddaję jej przewodnictwo wyprawy.
No i przebłądziłem. pięćdziesiąt metrów od tego miejsca, gdzie stoję, jest szlak, ale nie chcę się tutaj przez te chaszcze przedzierać, bo to jest masakra. Nogi <laughs> całe już poparzone. Spróbuję chyba zejść tu do cywilizacji, zobaczymy, czy dojdę do szlaku. Aj, skasztaniłem, skasztaniłem teraz. Mogłem jednak wrócić, teraz już mi się nie chce z powrotem dylać w górę. Schodzę, odchodząc cały czas od szlaku, ale liczę na to, że te ślady tu po jakimś ciągniku doprowadzą mnie do cywilizacji. Widzę tam jakieś domy, słyszę w dole jeżdżące samochody. Jak już dojdę na jakąś drogę typu asfalcik, to sobie nadrobię, wrócę do szlaku eee, na Krasicę. A tymczasem co? O, będziemy rzekę pokonywać. No to pięknie. <laughs> No to pięknie. Ależ panoczku poszedłeś. Trzeba dostrzegać pozytywy, choć negatywów można wymieniać wiele. Przeszedłem sobie przez rzeczkę, stopy dostały chłodną porcję wody, pościągałem kleszcze z Leśki. Dzisiaj jest absolutny rekord, jeśli chodzi o kleszcze. Sorry, że tak w rozkroku przed wami, ale mamy przerwę przymusową, no bo przeszedłem bez butów, no to teraz sobie ubieram skarpety na nowo. No i jestem zgubiony. Do szlaku mam trochę. Aha, o kleszczach mówiłem, ale wątków mieszam. <laughs> eee, no i co? Eee, pięćdziesiąt cztery kleszcze na razie z Leśki zdjąłem. Z siebie u mnie również rekord. Eee, kleszczów dziewięć. Eee, na razie u Leśki jeden jest wbity chyba i będę musiał apteczkę z plecaka wyciągać zaraz, żeby go twisterem wyciągnąć. Nie ma żartów z kleszczami, nie ma żartów i czas też jest istotny. Jeśli kleszczyk był eh, Jakby zainfekowany, wiecie, o co mi chodzi, no to jest ważny czas, szybkie jego wyciągnięcie, działanie. W przypadku człowieka, w przypadku zwierzęcia mam chyba podobnie, chociaż te moje psy to już miały tyle kleszczy wbitych, że to łohoho, nawet pewnie nie ma tylu subskrybentów ten kanał. Co to kolejny kleszcz chyba na skarpecie. <laughs> No dzisiaj kleszczowe zagłębie. Dzikie te tereny. Tak chwaliłem Leśka, chowaj się do cienia. Zaraz się napijemy wody i będziemy szukać naszej drogi. Mam nadzieję, że nagrywam to i nie ucięło mi łba, a nawet jeśli, to niewielka strata. Pozytywnie. O, chyba teraz jest szczytowy moment. czterysta metrów od szlaku jestem Olszany. Ale motyw, idę z daleka, zapytam, czy ktoś żyje. <laughs> Patrzcie, co się odwaliło. Coś na drzewie. Ło, jaszczura, patrzcie, jaka jaszczureczka tutaj po kimś chodzi. Jabol jest. Tutaj rower, tylko kask i nogi. A tutaj nawet na drzewie Baba Jaga na miotle. No patrzcie, gdybym nie zabłądził, to bym nie zobaczył tego miejsca. Może tędy powinien iść szlak. <laughs> A tak się zestresowałem, że zgubiłem szlak, że kurczę cztery pięć razy dołożyłem niż przejść powinienem. Ale za to potok Olszanka przekraczam, tak? To chyba on. <laughs> Przed momentem przekraczałem go bosą stopą. To teraz wracam po mostku. No nie było jak, były gospodarstwa. Taką wybrał sem drogę. Tak sobie chciałem. <laughs> No nie chciałem, no trzeba było iść normalnie. Z kilometr to na luzie do, dokładam. Gdzie więcej? No nieważne to jest. Miał być dzisiaj najkrótszy odcinek z tych dotychczasowych trzech. <laughs> Raczej nie będzie. Zobaczymy na koniec dnia, czy to ważne. Liczy się przygoda. No i zobaczyłem Baba Jagę na miotle, która wlepiła się w drzewo. Jakiegoś pijaczka, co tam zasnął. I rowerzystę, co w krzakach wylądował. Jest i stadionik Korony Olszany. Tędy powinienem zejść kulturalnie, jak wszyscy normalni ludzie. To nie. To wolałem się gdzieś tam tłuc. <laughs> No ale jestem już na szlaku. Chodź, Leśkowa. Leśka, dawaj. Lecha, gryzą cię kleszcze. O. Ua. <laughs> Jeszcze jeden bonusowy fikołeczek dla widzów LabTrekking. Przechodzę przez miejscowość Krasice. I tutaj, w tym miejscu, w zasadzie kawałek wcześniej, był stary przebieg szlaku. Dawniej, chciałem powiedzieć, szlak prowadził, ale to jeszcze nie tak dawno, w ubiegłym roku. Prowadził starym dorzeczem Sanu prawym. Szło się po ogromnych ponoć krzaczorach. Wszyscy, którzy tamtędy pokonywali ten szlak jeszcze dwa lata temu, mówili, że najgorsze co mogło być. Największy hardcore, trzeba było się ubrać w długie spodnie, w kurtki z kapturami, nawet jak żar z nieba. E, tylko po to, żeby pokonać pokrzywy wyższe od człowieka i chaszcze. Ponoć mega ciężko, a teraz jest tutaj zmieniony ten bieg szlaku. Jest most, później będziemy lecieć, odbijać ku wschodowi na Korytniki. I San. Kolejny raz przekraczamy San. Buja na tym moście, że łohoho. San zamulony. Wczorajszą piosenką dnia było K S U. Moje Bieszczady, jedynka to jest chyba o tym, że San jest taki płytki. Tralalala, a my przechodzimy ten most. Leśka jak poczuła, że jest niepewny, to chciała wracać, ale ją lekko zmobilizowałem. Powiedziałem: hej, ho, do przodu, no i naginamy. <laughs> Zadziałało. Ależ to są ładne zwierzęta. Tutaj jeden, tu dwa. Idę po takim terytorium, patrzcie. No, pięknie. Rzepaki po górze, dookoła. Świat jest piękny. Tutaj w dół dróżka idzie na perłę Sanu. E, jakieś chyba takie domki z tego co widziałem. Ale my dzisiaj śpimy w Dybawce, co oznacza, że jeszcze do Krasiczyna musimy się doczłapać. No, ten Krasiczyn to jest jakieś takie dzisiaj o, spełnienie. Cały czas myślę o jakimś obiedzie. Ale petarda by była. Odstawcie teraz obiady. Czaczing! Pełno włosów. Ja bym obstawiał między wilkiem a niedźwiedziem, ale bliżej chyba tego drugiego. No nic, no grzejemy. Takie tutaj e, terenki mamy przecież. I ciśniemy, ciśniemy. E, zaraz będziemy dochodzić do mostu w Krasiczynie na Sanie. Drugi raz tego dnia przekraczać będziemy San. I co? I wcale to nie jest takie oczywiste. Okazuje się, że gdzieś tam info dopiero ostatnio od ludzi szło, że o, most w Krasiczynie otwarty. Wspaniała jest to przeprawa po tej cudownej, skrzypiącej konstrukcji, która pozwoliła nam suchą nogą przejść na drugi brzeg. Leśka znowu obesrana. Przepraszam za wyrażenie młodszych widzów. Ale no taki już nasz los, no idziemy.
Czysto informacyjnie dla Was. Gdzieś tam widziałem na necie info, że w Krasiczynie są bary, restauracje. Pierwszy od razu za mostem jest baner na karczmę nad Sanem. dwieście metrów od szlaku odbiłem bez sensu, czyli czterysta stracone, bo zamknięte jest to na stałe. Według Google'a podszedłem pod bramę i kłódkę pocałowałem. Pomny wczorajszych trudów, wczorajszej przeprawy błotnej. A tak sobie teraz patrzę, co Krasiczyn ma do zaoferowania. Jest tam zamek, który kiedyś odwiedzę. Ale po drodze, tuż przy szlaku, są lody. O smaku snickersika. No petarda, no petarda, takie rozpieszczanko na szlaku. Nie żałuję sobie takich opcji. Wam również polecam, bo trzeba się rozpieszczać w takich warunkach, a przynajmniej napełniać kaloriami, bo te uciekają strasznie. Już dzisiaj ponad dwa tysiące. Nieważne, kto by to liczył. Cieszmy się, cieszmy się, jest podejście i grzejemy na dybawkę. Ja tu sobie w Krasiczynie na jakieś piwka pozwoliłem, na jakieś lody, jakiś taki chill out. A tu się kurde okazuje, że tu dalej navigation problem, Houston. Uff, ale chyba dochodzimy do szlaku. Chociaż według zegarka nie, ale według aplikacji tak. Powinniśmy tu zaraz wejść na niebieski, no bo takie chęchory jak były, no to mówię, nie będę się przez to przedzierał, właśnie przez to. <laughs> Idę, znalazłem jakąś drogę obok. Nie kręcę, spojrzę lepiej na mapkę, bo dzieją się tu rzeczy niestworzone, a już nie liczyłem na jakieś przeboje. <laughs> Z tym szlakiem nigdy nic nie wiadomo. O, powiem wam, <laughs> kolorowo. Według aplikacji tu jest szlak, według drzew niekoniecznie. On się po prostu urwał. Nie wiem, wydaje mi się, że w miarę patrzyłem. O, ale tutaj, co to dąb jakiś chyba walnął. Dwa i pół do mety nam zostało. A, i fajnie by było, kurde, chciałem powiedzieć bez przygód, ale przecież po to tu jestem, ten szlak to jest przygoda. <laughs> Niezaprzeczalnie. Chyba największa w moim życiu taka przygoda przez duże P. Wleźliśmy do Dybawki. Komuś koń po podwórku centralnie biegał. Psy ujadały na nas. <laughs> A i powiem wam szczerze, że od kilkunastu minut No, o, jest, jest pierwsze oznaczenie. Chciałem powiedzieć, że nie widzę oznaczeń. Okej, buddies. Zaraz koniec tego odcinku. Za chwilę będę w agroturystyce Lipscy. Chyba ulica Wesoła to jest. Dybawka w każdym bądź razie. Tu kończymy swój dzień. Tak to wygląda. Podchodzimy gdzieś pod agro. Już parę metrów nam zostało do końca, sto pięćdziesiąt. A więc pora się pożegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.